Czy jestem dupką, bo nie podoba mi się, że mój chłopak wozi koleżankę z pracy? Zacznijmy od początku. Jakiś czas temu dowiedziałam się, że mój chłopak rok temu pisał z jakąś dziewczyną w sposób typowo romantyczny, kiedy wyjechał na wyjazd służbowy na prawie 3 miesiące. W tamtym czasie dla mnie nie miał czasu, żeby zadzwonić czy nawet napisać dobranoc, a z nią pisał dzień dobry, dobranoc.
Ale przepraszam bardzo. Jak on miał mieć dla ciebie czas? To miał nową dupę na boku, ekscytacja, flirt, nie wiadomo, co się z tego wydarzy, nowa potencjalna relacja, a tu jakaś baba czeka na niego i chce, żeby jej wysyłał dobranoc, dzień dobry.
Motylki.
Dla zdrajcy to w ogóle nie jest ekscytujące. Ja w ogóle się nie dziwię. A czemu ty jeszcze z nim jesteś?
Tu się dziwię.
<laughs> No właśnie.
Dziewczynę z pracy znał zaledwie 2 dni, a już zaproponował, że będzie ją woził, nie uzgadniając tego ze mną. Faktycznie mieszkają blisko siebie, ale on do tej pory nie odbudował mojego zaufania.
No bo to jest niemożliwe.
Po takim wyczynie?
W ogóle ciekawe, jak on to odbudowuje.
Przez to zawsze, gdy zbliża się godzina jego powrotu z pracy, zaczynam się zastanawiać, co tam się dzieje. Od pierwszego dnia wie, że mi się to nie podoba.
Aha, czyli w taki sposób odbudowuje twoje zaufanie.
Była też sytuacja, kiedy bardzo źle się czułam i byłam zestresowana pracą oraz studiami. Poprosiłam, żeby przyjechał do mnie na noc, ale powiedział, że musi zawieźć koleżankę do pracy.
No tak, no przecież ona jest ważniejsza.
On wybrał w tym momencie. Nie potrafię zrozumieć, dlaczego nie obchodzi go to, jak ja się z tym czuję i nie stawia mnie ponad nią.
Nie potrafi tego zrozumieć, ponieważ i nie jest tobą zainteresowany i cię nie szanuje. A ty za nim biegasz, przepraszam bardzo, że tak mówię dosadnie, ale biegasz za nim, prosisz się o uwagę, bo ty zasługujesz na kogoś, kto cię będzie kochał, wspierał i będziesz dla niego numerem jeden. On, no, robi sobie co chce, a już cię raz zdradził, teraz prawdopodobnie robi to po raz kolejny, a jak nie, to może do tego zaraz dojść. Ty sobie na to pozwalasz.
Jego argumentem jest to, że ona mieszka blisko i że ma chłopaka. Ale przecież on, będąc na wyjeździe służbowym, też miał dziewczynę, a mimo to zrobił takie coś. Za każdym razem, gdy myślę, że wszystko już zostało wyjaśnione i że on zrozumiał, nagle informuje mnie, że znowu ją zawiezie. Czy jestem dupką?
Dlaczego ty jesteś w pseudozwiązku z takim pseudopartnerem? I potem taki chłop idzie w kolejny związek i on myśli, że może kolejną tak samo traktować. Stawiajmy te warunki na jakimś poziomie. Miejmy jakieś wymagania do tych mężczyzn. Czy my musimy je traktować jakieś ameby? To są ludzie, oni mają mózgi. Czy my naprawdę musimy udawać, że wierzymy w ich bajeczki, że oni nie wiedzą, jak się zachować? Że oni nie wiedzą, jak traktować nas z szacunkiem? Zasługujesz na więcej i wywal te śmieci.